Imponujący ponad metrowej wysokości srebrny krzyż ołtarzowy powstał w 1702 roku i do 1945 roku stał w ewangelickim Kościele Pokoju w Głogowie, dawniej Glogau. Na przedniej stronie przedstawiony jest ukrzyżowany Jezus, a na długim trzonie widać herby fundatorów. Z tyłu w belki poprzeczne wmontowane są małe nisze, w których stoją srebrne figurki 12 apostołów. Cokół został dobudowany dopiero w 1732 roku. Fundatorka postumentu uwieczniła się w napisie. Krzyż i postument powstały w okresie, który przyniósł większe równouprawnienie religijne i w którym społeczeństwo Głogowa ulegało zmianom. Kiedy w 1702 roku powstał ten krzyż, miasto Głogów przeżywało trudny okres. Od zakończenia wojny trzydziestoletniej w murach kościoła zakazano odprawiania nabożeństw ewangelickich. Kościół Pokoju stanął więc u bram miasta. Chociaż cesarz musiał zezwolić na jego budowę w pokoju westfalskim, protestanci byli poddawani licznym represjom. W 1699 roku katoliccy złotnicy utworzyli cech i wymusili, że w przyszłości tylko katolicy będą mogli wykonywać swoje rzemiosło w Głogowie. 11 protestanckich złotników opuściło Głogów i część z nich przeniosła się do pobliskiego Bytomia Odrzańskiego, dawniej Beuthen an der Oder. To tu, w Bytomiu, powstał ten krzyż. Wybitny przedstawiciel protestanckiego ziemiaństwa, Gottfried von Stabel, wraz z żoną podarował go Kościołowi Pokoju. 30 lat później córka ich zleciła wykonanie cokołu pod krzyż. Wykonał go mistrz Johann Gottlob Clement, przypuszczalnie syn złotnika, od którego pochodził ten krzyż. Wprawdzie nadal prowadził on warsztat ojca w Bytomiu Odrzańskim, ale choć był protestantem, był też uznanym członkiem cechu głogowskiego, bo w międzyczasie represje ustały.
Dwór wiedeński zdecydował się, nie całkiem dobrowolnie, wesprzeć protestantów. W kraju zapanował nowy duch, duch tolerancji.